Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Witam wszystkich po bardzo długiej przerwie od nagrywania filmów na YouTube'a. Ale nie martwcie się, dla tych, którzy zadawali mi pytania w komentarzach, czy to już koniec kanału, to ewidentnie nie jest koniec kanału. Po prostu w tym roku islandzka pogoda, szczególnie zima, nie sprzyja, jeśli chodzi o warunki, jeśli chodzi o wiatr na zewnątrz, dla po prostu kamery, dla mikrofonu, żeby dla Was coś nagrać. No ale dzisiaj nie jest tak źle, tak więc wreszcie się wyrwałem z domu i słuchajcie, pokusiłem się, żeby nagrać dla Was film. Tematem dzisiejszego filmu będzie Volkswagen Touareg. I słuchajcie, taka aktualizacja na temat Volkswagena Touarega. Jakiś czas temu strzeliło 170 tysięcy kilometrów przebiegu, co oczywiście mieszkańcy w Polsce powiecie, że co to jest za przebieg, ale w islandzkich warunkach jest to troszeczkę inaczej, aczkolwiek też nie jest to jakiś ogromny przebieg. Ale co się zepsuło, co wymagało naprawy, co trzeba było naprawić przy przebiegu 170 tysięcy i jakiej modyfikacji doczekał się Volkswagen Touareg? A doczekał się pewnej znacznej modyfikacji. Osoby, które należą do klubu Volkswagen Touareg Klub Polska na Facebooku, już wiedzą, o co chodzi, ale osoby, które oglądają mnie tylko na YouTube i nie należą do klubu na Facebooku, dopiero teraz się dowiecie i zobaczycie, jakiej modyfikacji doczekał się Volkswagen Touareg, a modyfikacja jest naprawdę fajna. Tak więc zostańcie ze mną, zapraszam. Więc tak jak sami widzicie, to jest właśnie ta znaczna zmiana, jakiej doczekał się Volkswagen Touareg. Z tych opon i felg, które dotychczas mieliście okazję, na których dotychczas mieliście okazję oglądać Touarega, 19-calowych felg, zostały one zamienione na felgi od Porsche Cayenne, felgi 17-calowe.
Czy są one ładniejsze? Nie wiem, sami mi napiszcie w komentarzach, które felgi się Wam bardziej podobają. Ale jeśli chodzi o opony, słuchajcie, to na 19 felgę nie można znaleźć żadnych opon. A przynajmniej takich opon, jakie mnie by interesowały. Opony BF Goodrich Mud Terrainy, czyli MT-ki tak zwane. No, dosyć brudna jest ta felga tutaj. Jest to rozmiar 265 na 70 R17. No i sami zobaczcie, jak to się prezentuje, jak taki Touareg wygląda, czy mu to pasuje. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, o nowym wyglądzie Touarega na takich oponkach. Jak dla mnie jest bomba, mi się ogólnie bardzo podoba. Jestem zadowolony z wyglądu oraz z trakcji tych opon. Jeżdżę na nich dosłownie drugi dzień. Powiem Wam szczerze, że chciałem zakupić opony takie same jak w Toyocie, czyli Toyo MT-ki, ale nie mieli tego rozmiaru 265 na 70. Po prostu jest taki rozmiar w ofercie Toyo, ale nie mieli na stanie i nie wiadomo, kiedy to na Islandię przyjdzie na wyspę. Dlatego wolałem wziąć już takie, jakie mieli, czyli też całkiem niezłe i o bardzo dobrej opinii właśnie BF Goodrich oponki. Auto oczywiście jeździ, z auta oczywiście jestem bardzo zadowolony. Nie mogę nic złego powiedzieć. Od kilku lat ciągle odpala, zawsze odpalało i nigdy nie odmówiło mi posłuszeństwa. Przenieśmy się teraz na chwilę do kabiny i tu Wam pokażę mniej więcej, o co chodzi. Przestał działać ten wyświetlacz między zegarami. Ale nie chodzi o to, że on przestał działać, że nie wyświetla obrazu czy coś w tym stylu, tylko po prostu stracił podświetlenie. Wszystkie tutaj liczniki, zegary, wszystko to, wszystko co jest jeszcze tu w aucie dookoła, ma swoje podświetlenie. Z tym nie ma żadnego absolutnie problemu, ale przestał działać, podświetlenie tego tutaj wyświetlacza przestało działać. To jest taka rzecz, którą straciłem teraz, niedawno, ale temat jest dosyć znany i nie ma tam jakiejś ogromnej filozofii, żeby to naprawić, więc jest to jak najbardziej możliwe. Kolejna rzecz, która mi nie działa po przekręceniu stacyjki, to teraz w sumie ja nie, na razie auto jest zgaszone i wam tego nie pokażę, ale świeci mi się ABS i kontrola trakcji. Czyli od jakiegoś czasu przestał mi działać ABS.
Jak na razie nie zdążyłem jeszcze sprawdzić, z jakiego powodu nie działa ten ABS, ale podejrzewam, że no liczę na to, słuchajcie, że jest to czujnik ABS-u w którymś kole. A jeżeli nie czujnik, no to mogła stać się rzecz najgorsza, która jest przypadłością właśnie w tych samochodach, Touaregach i Porsche Cayenne, to to, że przednie przeguby strasznie gniją. Przednie przeguby, tam gdzie wchodzą w zwrotnicę, strasznie gniją, tam dosłownie odpadają z nich płaty rdzy i te płaty rdzy dostają się w miejsce, gdzie jest czujnik ABS-u. I te płaty rdzy wręcz ścinają, uderzają o ten czujnik i one go psują. I to potem jest dużo roboty, bo to trzeba ściągać całą zwrotnicę tak, żeby mieć przegub na wierzchu i to wszystko oczyścić z rdzy i wtedy ma to sens. Tak więc trzymam kciuki, mam nadzieję, że jest to po prostu zwyczajnie czujnik ABS-u, ale nie miałem jeszcze okazji podłączyć auta pod komputer, bo teraz nie dysponuję garażem i tak jak sami widzicie, pogoda w Islandii ewidentnie nie sprzyja, żeby zrobić cokolwiek przy aucie. Dlatego druga z rzeczy po wyświetlaczu to jest właśnie ABS. I trzecia rzecz, która nie działała jakiś czas temu, ale usterka została naprawiona, to nie było wentylatora, nie było nagrzewania. Po prostu nie było tego ciągu powietrza. Wentylator macie tutaj pod schowkiem i żeby do niego dojść, to jest to banalnie proste w Touaregu. Po prostu tam jest płyta plastikowa, którą wyrywacie pod schowkiem, ona jest na zatrzaski. I tam jest dosłownie 5 śrub i 2 kostki, żeby wyjąć ten wentylator na zewnątrz. I słuchajcie, i to tyle. W moim przypadku przy przebiegu 170 tysięcy kilometrów w tym wentylatorze lub tam, lub nie wiem jak to tam się fachowo nazywa, ale po prostu nie było nawiewu w kabinie, w tym wentylatorze, który produkuje Wam ciąg powietrza w kabinie, po prostu ogrzewanie, zostały wymienione szczotki i to tyle. Trzeba było wymienić szczotki, wentylator został włożony i wszystko działa tak jak powinno, działa jak nowy i pewnie będzie działał przez kolejne 15 lat. I tak naprawdę, słuchajcie, co? To tyle, jeśli chodzi o rzeczy, które mogą się zepsuć w Volkswagenie Touaregu, o których powinniście wiedzieć jako użytkownicy Volkswagena Touarega, przyszli użytkownicy lub teraźniejsi. I mam dla Was jeszcze taką jedną ciekawostkę, a tak naprawdę nie jest to żadna ciekawostka, tylko wręcz podpowiedź. Dlatego, że temat ten mieli się non-stop w grupach o Volkswagenach Touaregach, w polskich grupach, w angielskich grupach i w innych. Nie dopuszczajcie do tego, żeby stan paliwa, czy macie wersję silnikową diesla, czy macie wersję silnikową w benzynie, nie dopuszczajcie do tego, żeby stan paliwa schodził poniżej połowy zbiornika, dlatego że tak jak większość z Was wie, Volkswagen Touareg ma dwie pompy paliwa i tam są powiedzmy dwa zbiorniki.
W momencie, kiedy stan paliwa jest niższy niż połowa zbiornika, to jedna z tych pomp praktycznie nie pracuje. Jeżeli ona przez dłuższy czas nie pracuje, to potem zdarza się tak, bardzo często, że wy odpalacie auto, tankujecie zbiornik do pełna, a auto zaczyna wam przerywać, przygasać, zaczynają dziać się cuda. A to właśnie dlatego, że stan zbiornika paliwa jest poniżej połowy. To jest taka tylko podpowiedź, słuchajcie, z mojej strony. Nie musicie się wcale tym sugerować. Są osoby, które jeżdżą tak jak chcą. Trudno, pompa się zepsuje, to się pojedzie i wymieni na nową, aczkolwiek też nie jest to jakaś super tania rzecz, jeżeli chodzi o tą pompę jedną czy drugą. Słuchajcie, jeszcze jedno ważne pytanie. Rzecz, nad którą może zastanawia się nie jedna z Was. Czy te opony z przodu obcierają? Tak więc powiem Wam, że nie, kompletnie nie macie o co się obawiać. Jeżeli interesuje Was taki rozmiar opon, to one absolutnie o nic nie obcierają. Touareg stoi teraz w położeniu takim, w jakim jeździcie normalnie po asfalcie. Nie ma żadnego problemu z tymi oponami. Tak więc śmiało możecie stawiać opony 265 na 70 na felgę 17. Jakkolwiek nie skręcicie, jakkolwiek nie jedziecie, te koła nigdzie nie obcierają, nie mają absolutnie z niczym problemu. Tak więc spokojnie można sobie założyć takie opony, jeżeli kogoś interesuje. Zaraz ktoś z Was powie, że po co Ci takie opony? Po co takie opony do jazdy na co dzień po asfalcie? Przecież one są głośne, przecież na MTK-ach w ogóle nie da się jeździć. I powiem Wam tak, często dużo osób mówi takie rzeczy, którym się wydaje, że po prostu MTK nie nadają się do jazdy na asfalcie, że MTK nie są fajne i w ogóle i w szczególe. Dla mnie to jest totalna bzdura, dlatego że ja często mówię dla takich osób, że przejedźcie się na nowoczesnych MTK-ach. Te opony, w porównaniu do tych opon Toyo, które zaprezentowałem Wam jakiś czas temu w Toyocie, są o niebo cichsze. Bieżnika jest jakiś centymetr na wysokość, grubość bieżnika, wysokość, a opony słyszalne są tak naprawdę przy prędkości 50-60 na godzinę, a przy prędkości takiej jak się jedzie na trasie 100 na godzinę opony są praktycznie niesłyszalne, naprawdę są rewelacyjnie ciche. I teraz pytanie, po co mi takie opony? Jeżeli mieszkacie w Polsce, mieszkacie w mieście, to absolutnie nie widzę w ogóle żadnej potrzeby, żebyście kupowali sobie takie opony. Ale jeżeli mieszkacie na Islandii i warunki potrafią być takie, jakie są, gdzie w tym roku naprawdę potrafiło dopadać nam tyle śniegu, że ja na tych oryginalnych oponach szosowych, które miałem wcześniej, na których jeździłem cały czas, potrafiłem zakopać się na parkingu przed domem, dlatego że śnieg był mokry, opona od razu ubijała lód pod sobą i nie było po prostu szansy, żeby on wyjechał. Ludzie po prostu musieli mnie bujnąć, pchnąć, żeby cokolwiek poszło. Tak więc, jeżeli mieszkacie na Islandii, interesuje Was kupno Volkswagena Touarega lub macie Volkswagena Touarega, interesują Was takie opony, to jak najbardziej ja, mieszkaniec Islandii, wyposażyłem się w takie opony, jestem z tego bardzo zadowolony, dlatego że Jestem osobą, która bardzo często zjeżdża Touaregiem z drogi asfaltowej. Takie opony dają mi ogromną różnicę w trakcji. Zaraz Wam pokażę jeden przykład. Zobaczcie, ja wjechałem sobie tutaj w takie miejsce. To jest dokładnie to miejsce, gdzie nagrywałem dla Was film, tylko z drugiej strony, jak podjeżdżam Toyotą, a potem Touaregiem po taką małą góreczkę. To jest dokładnie to miejsce. I słuchajcie, ja sobie tak tutaj wjechałem i czuję, że auto zaczyna się zapadać. A zobaczcie, co tutaj się dzieje. Spójrzcie teraz, ja idę i but mi wpada, tu jest woda, tu jest roztapiający się śnieg. Zaraz ustawię kamerę Wam na statywie i pokażę Wam trakcję tych opon. I oczywiście mam nadzieję, że nie zakopię się, dlatego że są to opony błotne. Ale z racji, że opona jest już dużo większa niż fabrycznie, bo jest 265 na 70, jest to odpowiednik 31,5 cala. Opony, które były seryjne, były odpowiednikiem 29 cali. Dlatego różnica, nawet jeżeli chodzi o balon, jest ogromna. No i przede wszystkim spójrzcie jeszcze na ten bieżnik tutaj. Tu wchodzi naprawdę sporo palca, tu jest jakiś centymetr bieżnika. Dlatego to robi swoje. W takim miejscu, jak jestem teraz, na pewno zrobi swoje. Zobaczcie, jak potrafi się zmienić pogoda w Islandii. Nie wiem, film zapewne tego nie odda. Ja teraz nagrywam telefonem i mam włączony szeroki kąt w aparacie, który, jak wiadomo, to jest tylko telefon, on nie odda tego, co jest na zewnątrz, ale można sobie tutaj przybliżyć i pogoda zmieniła się po prostu diametralnie. Było przed chwilą jeszcze słonecznie, teraz niebo jest już tak zachmurzone, że to wygląda prawie jak mgła. I tak właśnie na Islandii potrafi się z godziny na godzinę zmienić pogoda. Nie do poznania. Dlatego wybaczcie mi, że nie nagrywam dla Was filmów tak często, jak robiłem to kiedyś. No ale niestety, tak jak sami widzicie, Islandia potrafi być takim krajem właśnie Groźnym, jakbym to powiedział. Tu już zaczyna nawiewać zaspy. Wiatr wieje, bo tak naprawdę jeżeli nawet jest zimno na podwórku, to mnie to wcale nie powstrzymuje, żeby nagrać dla Was film. Tylko ten wiatr. Wiatr, który będzie po prostu psuł cały dźwięk. Wiatr, który po prostu będzie psuł cały dźwięk, jeżeli chodzi o mikrofon. Dlatego takie potrafimy mieć, lub takie mamy warunki tej zimy w tym roku na Islandii. Słuchajcie. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, taki odcinek po naprawdę wielomiesięcznej przerwie na moim kanale, to chciałem Wam, tak jak powiedziałem Wam już na początku tego odcinka, chciałem Wam pokazać, jaka modyfikacja została zastosowana w moim Touaregu, co mi się tutaj popsuło, co trzeba było wymienić lub naprawić, co jest do naprawy, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli chodzi o samo auto Volkswagena Touarega, jestem bardzo, ale to bardzo zadowolonym użytkownikiem i usatysfakcjonowanym, dlatego że jak powiedziałem Wam wielokrotnie wcześniej, to auto nigdy mnie nie zawiodło, zawsze odpalało, zawsze było gotowe do jazdy. Tak więc dla osób, które jeżdżą teraz takimi autami jak Volkswagen Touareg, obecnych użytkowników lub dla przyszłych użytkowników, mój kanał i ten jeszcze dzisiejszy film na pewno wniesie coś nowego do Waszej wiedzy, jeżeli interesuje Was to auto. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, Wasze życie, Wasz wybór. Na razie.